piętnastego lipca jak co roku obchodzimy Światowy Dzień bez Telefonu Komórkowego. To znaczy kto obchodzi, ten obchodzi, bo ciekawe jest to, czy znajdą się tacy śmiałkowie, którzy przeżyją ten dzień bez dzwonienia, es em esowania, robienia zdjęć, korzystania z aplikacji, przeglądania internetu i jeszcze wielu rzeczy, na które pozwalają nasze telefony i smartfony. No ciekawe jest, czy w dobie smartfonów ktokolwiek z Was jest w stanie rozstać się choćby na dwadzieścia cztery godziny z komórką.
Bardzo się cieszę, jak nie muszę z niego korzystać.
Czyli dwadzieścia cztery godziny wytrzymałby pan bez kontaktu?
Oczywiście, oczywiście. Może jestem wyjątkiem jakimś, ale, ale bardzo się cieszę, jak nie dzwoni.
Oj, nie wiedziałam, bo już używałam telefonu, więc popełniłam zbrodnię.
A wyobraża sobie pani życie bez telefonu?
E, to znaczy, no w dzisiejszych czasach jakoś nie bardzo sobie tego ten, taki moment wyobrażam, ponieważ y, mam córkę, która mieszka w Bielsku i kontakt mamy tylko telefoniczny, y, wideo rozmowy z wnukiem i tak dalej.
A dwadzieścia cztery godziny bez telefonu, tak jak dziś na przykład?
E, no myślę, że dałoby radę, jakbym tak się spięła w sobie, to, to pewnie tak.
Czasem sobie robię takie święto na weekend nawet, wyłączam go i, i jest po sprawie.
Reset jest potrzebny, nawet do telefonu.
Człowiek jest zdrowszy i spokojniejszy na pewno.
No trochę ciężko, bo młodzież, raczej młodzi ludzie już nie potrafią żyć tak kiedyś. Kiedyś były inne czasy, teraz się trochę to pozmieniało, że tak powiem.
A wytrwałby pan dwadzieścia cztery godziny bez telefonu?
Myślę, że ja tak, ale ci młodsi to raczej chyba nie.
Długie siedzenie na telefonie nie jest um, zdrowe. Lepiej z kimś wyjść, spotkać się.
No myślę, że się da, ale jest to ciężkie, dość mo- no mocno ciężkie.
A pani dwadzieścia cztery godziny wytrzymałaby bez telefonu?
<laughs> No myślę, że jeśli podjęłabym się, to tak, myślę, że tak, ale tylko dwadzieścia cztery godziny pewnie. <laughs>
A wy, drodzy jaworznianie, wyobrażacie sobie życie w dzisiejszych czasach bez telefonu? Czy w dobie smartfonów ktokolwiek z was jest w stanie rozstać się choćby na dwadzieścia cztery godziny z komórką?